Cześć, z tej strony Szymon i chciałbym Was zabrać dzisiaj ze sobą do żoliborskiej perełki e, i legendy jednocześnie, a mianowicie do baru mlecznego powstałego jeszcze w latach sześćdziesiątych, czyli klasycznego baru mlecznego Sady, który widzicie za mną. Przenosimy się do środka i zobaczycie, jak to wszystko prezentuje się na miejscu. I nie mogliśmy się oprzeć, wybraliśmy mnóstwo pozycji, zrobiliśmy przegląd karty. Wybraliśmy sobie zupę pieczarkową, pomidorową, jest barszcz czerwony z fasolą, omlet z pieczarkami, są gołąbki z mięsem, do tego ziemniaczki, one są w sosie pomidorowym. Mamy też, miały być kluski śląskie, ale zamiast tego są kopytka z dodatkiem klopsika w sosie. Jest klasyk, czyli paszteciki z pieczarkami, to są po prostu takie naleśniki smażone z farszem pieczarkowo-cebulowym, są absolutnie rewelacyjne, zawsze na nie tutaj przychodzę. Mamy jakieś dodatki, suróweczki, buraczki zasmażane na deser, budyń, budyń z dodatkiem soku owocowego i kompociki, mnóstwo kompocików, bo tego nigdy za wiele, mm, one ładują energetycznie. Ale oczywiście nie jestem tutaj sam, jest ze mną e, Michał i klasycznie Wiki, także to na pewno stąd zniknie. My sobie chwilę tutaj pojemy i zaraz popowiadam Wam co nieco o tych daniach. I teraz mamy e, omlecika, dużego omlecika w, z farszem pieczarkowym, czyli pieczarkach w sosie. Spróbujmy tego potwora. <laughs> Cyk. Powiem Wam, że takiego omletu się spodziewałem. To jest taki babciny omlet akurat. Prościutko usmażony, klasycznie i tylko na górę dorzucony mm, farsz pieczarkowy. Mm. Omlet delikatny w środku, chrupki z zewnątrz. No taki prościutki, pyszny omlecik. Teraz pora na klasyka tego lokalu, czyli na paszteciki z grzybami. Tutaj jeżeli chodzi o farsz, to są jajka, grzyby, cebulka w takim właśnie smażonym naleśniku. Do tego barszczyk. Spróbujmy, a zaraz opowiem krótką historię o tym, jak poznałem się z tymi pasztecikami. Mm.
No, widzę, widzę, że z napełnieniem farszem bywa różnie, ale mimo to to jest taki tłusty naleśniczek mm, z tym pieczarkowo-jajecznym farszem. Dla mnie to są mega wspomnienia mm, i myślę, że warto sobie spróbować tutaj tego, tego kąska. Chociaż chciałbym, żeby było więcej farszu. W tym poprzednim chyba było więcej, tak mi się wydaje. Ale z barszczykiem. Mm. Mm. Ciekawostka. A pierwsze moje spotkanie z tymi pasztecikami było jakieś sześć lat temu, kiedy po y, przepracowaniu jakiejś horrendalnej liczby godzin w tygodniu, bo organizowaliśmy duże wesele z moim kolegą Kubą, zabrał mnie on tutaj nad ranem po jakimś ciężkiej, po jakiejś ciężkiej e, przepracowanej nocy i mówi: stary, musisz spróbować tutaj tych pasztecików, to jest po prostu jakiś odlot. I spróbowałem i faktycznie to było no coś tak ciekawego. W ogóle nie kojarzyłem tego z pasztecikami, raczej właśnie z naleśnikami, z pieczarkami, ale jednocześnie tłuściutkie, fajne. No teraz widzę, że jest tego farszu mniej niż, niż było sześć lat temu. To na bank i trochę mi tego brakuje, więc nie są już tak idealne, ale wciąż mm, czasami pojawia mi się na nie chęć. Słuchajcie, zupy myślę, że wszystkie możemy podsumować jednakowo. To takie bardziej wariacje wodne na temat zup, dosyć mocno rozcieńczone, bez jakichś wybitnych dopracowań smakowych, ale jednocześnie jest to duży talerz zupy w każdym przypadku w granicach pięciu złotych, także myślę, że do udźwignięcia. Ale z tych, które spróbowaliśmy dzisiaj, to najbardziej pieczarkowa. I tutaj, w tym lokalu, panują nieco inne zasady, a mianowicie to my dostaliśmy od pań bukiet, a mianowicie ten przepiękny bukiet surówek. Zobaczcie, marcheweczka, kapusta z marchewką, kapusta biała, czerwona, jest ogóreczek. No pełno witamin, pełno smaków, po prostu kompleksowy bukiet. W ogóle to jest świetne, nie? Że tutaj pracują takie starsze panie i e, no wiadomo, zamawiamy sobie ziemniaczki, dostajemy cyk, jedna łycha, druga łycha. No to jest takie, takie od serca, czuć, że tutaj e, nie ma żadnych mechanizmów. Spróbujmy gołąbeczka. No sos widać, że turbo pomidorowy nie jest, ale za to wnętrze gołąbka jest, jest obfite. Mm. To jest taki przedszkolny gołąbek, yy, nawet tak wygląda właściwie. I Duża ilość ryżu, mocno zmielona z jakimś tam dodatkiem niewielkim mięsa. On tutaj zdecydowanie nie gra pierwszorzędnej roli. Yy, sos, no to myślę, że widać, jak on się prezentował, ale tak sobie dywagujemy tutaj na temat tego jedzenia i dlaczego właściwie lubi się bary mleczne i tak doszliśmy do wniosku wspólnie, że dostajemy to, czego właściwie się spodziewamy. W takiej cenie dostajemy, wiadomo, niewybitne, yy, wyborne jedzenie pierwszej klasy, ale takie po prostu yy, bezpieczne, yy, smaczne, czasami nie do końca dobrze doprawione jedzonko. Ale jednocześnie jak spojrzę się na te panie, które to przygotowują, to nie miałbym serca powiedzieć, że coś jest zbyt mało doprawione albo mogłoby być lepsze. Nie, nie, nie. To jest, to jest takie, jakie ma być. Pojedliśmy, popiliśmy, no to teraz deserek w postaci budyniu, ale niech jego smak pozostanie słodką tajemnicą. Ale to, co jest ciekawe, to przekrój ludzi, którzy odwiedzają to miejsce, bo znajdziemy tutaj ludzi w garniturach i w brudnych dresach, starszych, młodszych, rodziny z dziećmi i samotne osoby. Także są absolutnie wszyscy. Dziękuję bardzo. Bar Mleczny Sady to jedno z ostatnich wspomnień komunistycznych barów mlecznych na mapie Warszawy, który zachował nie tylko swój wygląd i klimat, ale też ceny, bo za ten obiad, który widzieliście przed chwilą, czyli cały zastawiony stół, zapłaciliśmy niespełna osiemdziesiąt złotych, żeby najeść się tak. I tak jak wspomniałem, nie jest to arcydzieło kulinarne, nie jest to wybitne dzieło, ale jednocześnie cała atmosfera stworzona przez to miejsce i widok osób pracujących tam napawa czymś takim, że po prostu odwiedzenie takiego miejsca jest ciekawe i, i wspomnienia powracają. Takie stołówkowe, proste, przyjemne jedzenie i tak to wygląda. Jeżeli wy chcielibyście, żebyśmy zrobili całą serię poświęconą warszawskim i nie tylko warszawskim barom mlecznym, to dajcie znać w komentarzu. Ja myślę, że my bardzo chętnie byśmy zajęli się czymś takim. A na dzisiaj to wszystko. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!